Wymiana oleju A6 C7, 2018 rok. Olej został nalany. Filtr paliwa dodatkowo dzisiaj wymieniłem. Jest jakieś 18 na kresce. Dobra. Po wymianie filtra paliwa trzeba układ napełnić, filtr paliwa napełnić paliwem. Używamy do tego VCDS-a, wchodzimy w silnik, nastawy podstawowe i tutaj wybieramy IDE 00459, sprawdzenie pompy wstępnego tłoczenia paliwa i robimy idź. Pompa nam się uruchamia, tłoczone jest paliwo. Proces trwa około 30-40 sekund. Zalecam oczywiście według serwisówki, chyba nawet też mówi, żeby 3 razy tą pompę uruchomić. Także procedurę powtórzę trzykrotnie. Dobra, w międzyczasie mogę sobie skasować interwał olejowy. Można też zrobić za pomocą komputera lub za pomocą MMI. Okresy przeglądów. Tutaj przejechałem na oleju niecałe 12 tysięcy, bo interwał był ustawiony na 15 tysięcy. Dobra, zerujemy sobie zmianę dzisiaj. O, skoczyło 15 tysięcy lub 365 dni, czyli ustawiona zmiana na rok. Dobra, możemy sobie z tego wyjść. Procedura uruchomienia pompy dalej trwa.
Proces musi być oczywiście zakończony tutaj w tej zakładce. Poczekamy, aż zakończy. O, i mamy, zakończono poprawnie. Dobra, ja sobie powtórzę to jeszcze dwukrotnie i układ paliwa powinien być odpowietrzony po wymianie filtra paliwa i będę mógł na spokojnie odpalić sobie samochód.